Gmina Piecki stawia na imprezy, które sprzyjają aktywnego, aktywnemu spędzaniu wolnego czasu na świeżym powietrzu, w rodzinnej atmosferze. Wszystkie te kryteria spełnia Milko Mazury M T B, które kolejny raz realizowane są w naszej gminie. Dokładnie drugi raz jesteśmy w Pieckach. Ubiegłoroczna impreza była bardzo udana. Myślę, że każdy, kto przejeżdża przez Piecki tą główną trasą, drogą krajową, widzi mniej więcej w okolicy centrum miejscowości tor rowerowy typu pump track. Już to jest inwestycja sprzed, sprzed kilku lat. W tym roku realizujemy bardzo ważną dla nas inwestycję, czyli ścieżkę rowerową łączącą gminę Mrągową z gminą Piecki, od miejscowości Nikutowo poprzez Piecki aż do Krutyni. Także można powiedzieć, że te działania świadczą o tym, że zależy nam na, na kolarstwie, jeżdżeniu rowerem, na aktywnym wypoczynku, krótko mówiąc.
Dziś drugi etap Milko Mazury M T B, etap Piecki, wyścig nad Dajną. Za nami początek Puszczy Piskiej, także wyścig na skraju Puszczy. Piękna trasa obok Mazurski Park Krajobrazowy, także dwadzieścia osiem kilometrów bardzo ciekawej trasy w Pieckach, takiej poprowadzonej po szutrach, duktach leśnych, bardzo atrakcyjna trasa. Milko Mazury M T B to wyjątkowe wyścigi organizowane od siedmiu lat na Mazurach. Odwiedzamy turystyczne miejscowości mazurskie, zwiedzamy piękne lasy, brzegi, strome brzegi jezior mazurskich, no i w ten sposób jakby promujemy aktywność rowerową na Mazurach i zachęcamy do aktywnej formy spędzania wolnego czasu.